Agnieszka Osiecka. Umrzeć z miłości. Chociaż raz warto umrzeć z miłości. Chociaż raz. A to choćby po to, żeby się później chwalić znajomym, że to bywa, że to jest. Umrzeć. Leżeć w cmentarzu czyjejś szuflady, obok innych nieboszczyków listów i nieboszczek pamiątek i cierpieć. Cierpieć tak bosko i z takim patosem, jakby się było Toską lub Witosem. I nie mieć już żadnych spraw i do nikogo złości. I tylko błagać Boga, by choć raz, choć jeszcze jeden raz umrzeć z miłości.